Dzień dobry. Dzisiaj jest kolejne wyjątkowe wideo. Wyjątkowe z tego powodu, pewien Francuz, który mieszka już od kilku lat w Polsce, ma na imię Jean-Stephane, zamówił jedną z moich prac, a ta praca to jest właśnie ta tutaj. Jean-Stephane to jest ktoś, kto bardzo mi pomógł, kiedy mieszkałam w Warszawie. Wtedy w suterenie i wtedy w ogóle naprawdę nie miałam pieniędzy, ani też żadnego pomysłu na siebie. Byłam kompletnie osobą zagubioną. Kiedyś napisałam maila do Jean-Stephane, bo szukałam właśnie jakichś takich relacji, w których mogłabym mieć kontakt z językiem, z kulturą francuską. I napisałam, że właśnie jestem Karoliną, która jest w ogóle zafascynowana Francją, która by chciała mieć kontakt z językiem francuskim, która by chciałaby właśnie, jest pasjonatką wina, kultury francuskiej. No i on właściwie troszeczkę chciał mi pomóc, no i właściwie w jedyny sposób, w który mógł mi wtedy pomóc, to załatwić pracę na kilka dni w sklepie sprzedającym wino. No i też tak właśnie przez kilka dni doradzałam Polakom, jakie wino mają kupić. Oczywiście doradzałam przede wszystkim wino francuskie. Oraz kolejną pracą było to, że też to była praca na kilka dni, w którym miałam robić degustację produktów włoskich w jednym z dużych sieci sklepowych w Warszawie. No i przez kilka dni właśnie robiłam degustację bardzo dobrych produktów włoskich. No to też spowodowało i też uratowało mi trochę moje 4 litery, bo wtedy właśnie mogłam zarobić trochę pieniędzy, żeby móc w ogóle za co żyć w Warszawie. Jean-Stephane jest kimś dla mnie bardzo wyjątkowym, a mam nadzieję, że zobaczy to wideo. Jestem mu ogromnie wdzięczna. Ważne jest, abyśmy nigdy nie zapominali o osobach, które nam po prostu pomogły tak, na ile mogły. I rzeczywiście Jean-Stephane pomógł mi i w ogóle też pomógł jeszcze mi w inny sposób, jakim było to, że zamówił ode mnie dwa logotypy, bo też w tym czasie robiłam logotypy przede wszystkim dla małych przedsiębiorstw, kobiecych przedsiębiorstw, małych firm. No i też to spowodowało, że miałam kilkaset złotych <laughs> więcej. Bardzo mu jestem wdzięczna za tą pomoc. Nigdy tego nie zapomnę. Mam nadzieję, że kiedyś tutaj przyjedzie razem ze swoją żoną i spędzą wakacje u nas w Dordogne. Raz jeszcze wielkie dzięki i naprawdę nie zapominajmy o ludziach, którzy nam kiedyś pomogli. Życzę Wam cudownego dnia.